W świetle idei Hipokratesa dbał o zdrowie pacjentów i nie bez wyższych racji, więc pomyśli społeczność o grobu renowacji. Ten pomnik był wybrany przez społeczność do odnowienia go w tym roku przez internautów. Po latach kronika naszego życia tyle, co ono jest warta. Z naszego epitafium zostaje biała karta. Bywa, że zdjęcie archiwalne tych, którzy w glorii stali, trwalsze jest od pomnika z marmuru i stali. Każdy z nas ma własną drogę krzyżową, która stanowi odniesienie do tego, czego doświadczył Chrystus. Jednocześnie jest ona prawdą i nadzieją realizacji własnych doświadczeń, które z Jego skarbnicy przyjmujemy i wykorzystujemy na użytek nasz i nam bliskich. My nie wybierać będziemy. Widać, że osobowość Jego stanowiła słuszne prawzory, bo dotyczyły jej po śmierci potomnych właściwe wybory. Pomyliłem się, to ten pomnik został wybrany przez internautów do renowacji.